Z ogromem życzeń, z ogromem serdeczności chcemy także przekazać działanie. Maju, kochamy Cię, wspieramy Cię w walce. Wierzymy, że to się wszystko bardzo dobrze skończy. Bardzo dziękujemy kapeli Kosor za nominację. Co zagrać, to oczywiście zagromy. Yy, mamy także swoje nominacje do działania. Udostępniajcie, yy, co by to wszystko szło w świat. Tam na dole są wszystkie informacje, wszystkie szczegóły. Link do zrzutki, musicie po prostu do najgłębszej kieszeni sięgnąć, ostatnie dudki wyciągnąć. Liczy się czas, moi kochani. No i co? Nominacje. Nominujemy Zespół Pieśni Tańca Istebna. Nominujemy Dariusza Fijaka. I nominujemy Kapelę Góralską Hajduk ze Szczyrku. Dziękujemy i jademy.
A w coraz wieczora, a w coraz wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna.
Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Hej, kolenda, kolenda! Juhu! Poślijcie dalej, hej!